Dzisiaj odwiedzimy wzgórze Popiel nad Janowicami Wielkimi i choć miejsce to wydaje się być na pierwszy rzut oka niepozorne, to jednak jest to super geologiczna ciekawostka, nie tylko w skali Sudetów, ale również w skali Polski. O skałach, które tutaj występują, można powiedzieć, że są to przybysze z głębszych warstw litosfery. Dlatego, że są to skały, które składem przypominają skały występujące w górnym płaszczu naszej planety. Zapraszam. Skała, która występuje na wzgórzu Popiel, to perydotyt. Jest to skała ultrazasadowa, co oznacza, że zawiera w sobie bardzo mało krzemionki. Tak, bo skały kwaśne to są takie, które zawierają dużo krzemionki. Taką skałą jest na przykład granit. Skały zasadowe zawierają krzemionki mniej. Taką skałą jest na przykład bazalt. A tutaj mamy skałę ultrazasadową, gdzie krzemionki jest najmniej. Głównymi minerałami, które budują tę skałę, są oliwiny i pirokseny. Perydotyt zawiera w swoim składzie dużo magnezu i nie wszystkie rośliny lubią rosnąć na takiej skale. Lubi to na przykład taka super rzadka paprotka, która nazywa się zanokcica serpentynowa. Nasz sudecki perydotyt jest częściowo przeobrażony, co oznacza, że część oliwinów budujących tę skałę przeistoczyła się w minerały, które nazywamy serpentynami. Jednym z nich jest chryzotyl i tutaj na popielu występuje on w postaci takiej włóknistej, którą nazywamy azbestem. Skąd się wziął taki ultrazasadowy przybysz w sąsiedztwie karkonoskiego granitu, w sąsiedztwie metamorficznych skał Rudaw Janowickich? Geolodzy uważają, że jego obecność tutaj ma związek z dużą strukturą geologiczną, uskokiem śródsudeckim, który rozciąga się tutaj u stóp gór ołowianych, które znajdują się zaraz nad wzgórzem Popiel. No i kiedy będzie w końcu wiosna?